Na tym etapie mamy już taką podstawową walidację danych w formularzu. Możemy sprawdzić, czy wszystkie wymagane pola zostały uzupełnione. Teraz z kolei będziemy dodatkowo sprawdzali poprawność tych danych. Ja pracuję w pliku index, katalog dziewięć, podkatalog dziewięć pięć. Teraz na przykład mógłbym sobie tutaj uzupełnić jakiś przykładowy e-mail, hasło mógłbym pominąć, mógłbym tutaj kliknąć na tym checkboxie, mógłbym kliknąć na przycisku wyślij. No oczywiście walidacja jest wykonywana prawidłowo, rzeczywiście zabrakło nam tylko jednego pola hasło. Problem polega na tym, że mogę tutaj wpisać dowolne hasło, może się ono składać nawet z pojedynczego znaku, a zazwyczaj takie hasło no, będzie raczej nieakceptowalne. W większości typowych webowych aplikacji będziemy chcieli wymusić po prostu pewną poprawność hasła. I teraz chciałbym dodać właśnie taką kolejną warstwę walidacji do tego pola hasło. Chciałbym na przykład sprawdzić, czy spełnia ono kryterium długości. Zakładamy, że w naszej aplikacji hasła muszą mieć powiedzmy minimum sześć znaków i to właśnie będziemy dodatkowo sprawdzali. Jeśli użytkownik wprowadzi hasło o długości mniejszej niż sześć znaków, no to po prostu powinien się wtedy wyświetlić odpowiedni komunikat. Czyli nie wystarczy uzupełnienie tego pola, będzie ono jeszcze musiało mieć odpowiednią długość. Przejdziemy więc od razu do edytora, do tego pliku index i zauważ, że tutaj za pomocą instrukcji warunkowej if sprawdzamy, czy jakakolwiek wartość została wprowadzona do pola password. No ale właśnie jak zdążyłem się przekonać o tym, takie sprawdzanie to za mało. Trzeba by jeszcze dodatkowo sprawdzić długość tej wartości wprowadzonej właśnie do pola password. Dodajmy więc tutaj kolejną część tej instrukcji za pomocą takiego bloku else if. Jeśli pierwszy warunek nie został spełniony, to może spełniony został warunek drugi. No bo jeśli jakaś wartość została jednak uzupełniona, to najpierw musimy sprawdzić, czy ta wartość istnieje, czyli password, a potem za pomocą podwójnego ampersand dołączam drugą część warunku, czyli więc obydwie części będą musiały być spełnione. Musimy sprawdzić, jaka jest długość tej wartości wprowadzonej do pola password. W tym celu najlepiej będzie użyć takiej prostej funkcji strlen, o której już wcześniej mówiłem. Ona po prostu sprawdza długość ciągu znaków. Sprawdzamy, jaka jest długość tego ciągu wprowadzonego do pola password, no i sprawdzamy, czy przypadkiem ona nie jest mniejsza niż sześć. Czyli w momencie, gdy wartość w polu password jest ustawiona, czyli w momencie, gdy użytkownik coś tam wprowadził, to sprawdzamy jeszcze dodatkowo, czy długość tego ciągu znaków nie jest przypadkiem mniejsza niż sześć. No bo jeśli jest mniejsza niż sześć, jeśli jest krótsza niż sześć, to w takiej sytuacji to hasło nie może być przez nas zaakceptowane i musimy jednocześnie o tym użytkownika powiadomić, czyli musimy mu po prostu przygotować odpowiedni komunikat. Dlatego ponownie odwołamy się do tej zmiennej error password, no ale teraz przypiszemy tutaj inną treść komunikatu. Na przykład powiedzmy hasło musi na przykład zawierać minimum sześć znaków. Taka będzie właśnie treść tego naszego komunikatu. Oczywiście pojawi się on tylko w takiej sytuacji, jeśli właśnie użytkownik wprowadzi mniej niż sześć znaków. Czyli tutaj mamy właśnie taką typową dwuetapową walidację. Sprawdzamy, czy przypadkiem wartość nie jest pusta, no bo jeśli tak, to przypominamy użytkownikowi o tym, żeby wartość uzupełnił, a jeśli użytkownik wartość uzupełnił, to jeszcze tutaj dołączamy drugą część warunku, czy przypadkiem ta wartość nie jest dłuższa niż sześć znaków, no bo jeśli tak, to wtedy pojawi się odpowiedni komunikat, hasło musi zawierać przynajmniej sześć znaków. Na tym etapie to już można przetestować. Zauważ, że używamy tej samej zmiennej error password. Ona może po prostu przyjąć jedną z dwóch wartości. No i ta zmienna oczywiście tutaj jest dynamicznie wyprowadzona jako komunikat w naszym formularzu, czyli właśnie za pomocą tej samej zmiennej error password możemy obsłużyć tutaj różne komunikaty o błędach. Praktycznie wszystkie możliwe błędy, które przypisane są do pola password. Takie proste, ale dość elastyczne rozwiązanie. Ja w każdym razie sobie teraz zapiszę zmiany w tym pliku index. Przejdę sobie tutaj, no i spróbujemy sobie tutaj wszystko po prostu uzupełnić. Wprowadzimy sobie jakiś przykładowy e-mail. Hasło, które nie spełnia tego kryterium, hasło, które na przykład zawiera tylko cztery znaki. Kliknę na przycisku wyślij i popatrz, hasło musi zawierać minimum sześć znaków. To jest warunek właśnie akceptacji naszego hasła, czyli mamy rzeczywiście taką dwuetapową walidację. Nie wystarczy wprowadzenie jakiejkolwiek wartości, ta wartość jeszcze dodatkowo musi spełniać to kryterium minimalnej długości sześciu znaków.